Minuta ciszy. W sześciu odcinkach śmiesznie i strasznie, prawdziwie i groteskowo o branży pogrzebowej. O tym, o czym nie chcemy pamiętać, co dzieje się z nami po śmierci. Czy zdajesz sobie sprawę z tego, jak działa sieć instytucji ocierających się o branżę funeralną? Serial w znakomitej obsadzie zobaczysz w Canal Plus Online. Wykorzystując tę okazję, chciałam Cię przestraszyć, to znaczy uspokoić w pewnych kilku ważnych kwestiach. Czy chciałbyś spocząć na wieki ze swoim psem, kotem, a choćby nawet i koniem? Zapomnij, w Polsce nie wolno, ale od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku możesz pochować swojego pupila na jednym z kilkunastu cmentarzy dla zwierząt, tak zwanym grzebowisku. Trumny i symbole religijne są zakazane, ale znicze i urny jak najbardziej tak. Zdarzało się już oczywiście, że wsypywano prochy zwierząt do trumien ich opiekunów. I zdarzało się też, że pupile połączyły się ze swoim opiekunem przed jego pogrzebem, jak na przykład pewien syryjski chomiczek, który pożywił się twarzą i głową swojej właścicielki, a z jej włosów, płatów skóry i tłuszczu uwił sobie gniazdko w szufladzie. Czyli nie możesz zostać pochowany ze swoim pupilem, ale co powiesz na rozsypanie prochów w plenerze? Nie możesz. Obowiązująca ustawa z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku o cmentarzach i pochówkach zakazuje rozsypania prochów ludzkich. Jak mówią nasi politycy, jest to niezgodne z naszą tradycją, a może po prostu mało dochodowe.
Proszę powiedzieć, ile potrzeba.
A nie, <laughs> to nie chodzi o pieniądze. Przecież to jest sto pięćdziesiąta rocznica Złotowa. Mamy na to budżet. Przyjedzie poseł naszej ziemi, będą goście z województwa.
W tym miejscu przypomnę, że na piętnaście i pół tysiąca obiektów cmentarnych w Polsce zaledwie około dwóch tysięcy to cmentarze komunalne, reszta parafialne.
Czego pan chce?
Ja po prostu chcę, żebyśmy przekazali sobie znak pokoju. A ksiądz, żeby zaakceptował fakt, że w Bożej woli robimy pogrzeby z zasadami.
A przecież jest tyle możliwości. Możesz wysłać prochy w funeralną misję kosmiczną, nawet poza Układ Słoneczny. Możesz wystrzelić je w atmosferę, rozsypać do morza, rzeki, jeziora albo zjeść, ale to już zupełnie inna historia. Pamiętaj, wszyscy umrzemy, a ty już wiesz, jak chcesz być pogrzebany i z kim?
Przekonaj się o tym w Canal Plus Online.